Polityka Rosja, operacja Stop terroryzmowi w Wołgogradzie, 87 aresztowanych. W Wołgogradzie panuje totalna panika. Psychologowie pracują z rodzinami ofiar zamachów terrorystycznych. Rosjanie po ostatnich wydarzeniach często proszą o pomoc psychologów, nawet wtedy, kiedy nikt z ich rodziny nie został zabity czy ranny. Ludzie boją się korzystać z publicznych środków transportu, boją się wychodzić na zewnątrz, boją się, kiedy obok nich pojawia się ktoś nieznajomy. Od wczoraj prowadzona jest na niespotykaną dotąd skalę akcja Win-Win Antiterror, której celem jest likwidacja wszystkich grup terrorystycznych. Miasto patroluje ponad 5200 funkcjonariuszy. Od wczoraj nadano im specjalne uprawnienia i mogą otwierać ogień, kiedy uznają, że występuje czynnik zagrożenia życia. Do dziś rano aresztowano 87 osób, które zdaniem rosyjskich śledczych mogą mieć powiązania z terrorystycznym podziemiem. Tylko w ostatnich dwóch dniach doszło do 3 zamachów terrorystycznych w regionie wołgogradzkim. Według oficjalnych danych, na które powołuje się portal Life News, w wyniku eksplozji bomb 31 osób zostało zabitych, w tym co najmniej dwoje dzieci. Prasa mówi o 86 rannych. Life News, portal kojarzony z rosyjskimi siłami bezpieczeństwa, pisze, rannych zostało setki ludzi. BBC podało, że rosyjskie władze postanowiły uruchomić wszystkie możliwe rezerwy policyjne w regionie wołgogradzkim. Stąd na ulicach pojawiło się mnóstwo dodatkowych patroli. Policjanci i żandarmeria wojskowa kontrolują wszystkich i wszystko. Powodem do natychmiastowego zatrzymania są braki w dokumentach albo w ogóle ich brak, ale też dokumenty budzące wątpliwości. Policja sprawdza dokumenty we wszystkich instytucjach w Wołgogradzie, pisze Life News. Z ostatnich danych wynika, że już aresztowano 87 osób. Wśród nich są ludzie, którzy albo się zajmują wytwarzaniem dokumentów tożsamości, albo wcześniej byli notowani, albo posiadają broń bez zezwolenia, albo też są podejrzani o akcje zamachowe. Patrole operacyjne konsekwentnie sprawdzają wszystkie pomieszczenia ogólnodostępne i lokale rozrywkowe. Kontrole prowadzone są pod kątem ujawnienia prawdopodobnych miejsc, w których ukrywać się mogą nielegalne grupy zbrojne i ich wspólnicy. Na decyzję władz o przeprowadzeniu totalnej czystki na dużą skalę miał wpływ kolejny atak terrorystyczny nad Wołgą, do jakiego doszło po drugiej w nocy. W specjalnej operacji mającej na celu zapobieganie działalności przestępczej udział bierze 4000 pracowników Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Kwatera główna operacji w regionie Wołgograd postanowiła użyć dodatkowych rezerw, by ulice patrolować maksymalną liczbą policji i wojsk wewnętrznych MSW. Całkowita liczba pracowników zaangażowanych w zapewnienie porządku przekroczyła 5,2 tysiąca, powiedział cytowany przez Life News Filipczuk. Akcja w Wołgogradzie jest traktowana priorytetowo. Władimir Putin musi udowodnić światu, że w mieście będącym głównym węzłem komunikacyjnym w drodze do Soczi jest bezpiecznie i że służby rosyjskie w sytuacji kryzysowej są zdolne zapanować nad tłumem. W lutym 2014 roku w Soczi Rosja będzie pełniła rolę gospodarza zimowych Igrzysk Olimpijskich.
To też ataki terrorystyczne w Wołgogradzie i kroki rosyjskich władz są z uwagą śledzone przez wszystkie najważniejsze organy odpowiedzialne za bezpieczeństwo w całym świecie i w każdym kraju osobno. Mójserwis.blogspot.com.